Dzień dobry, witam Was we Vlogmasie numer 21. Dzisiaj mamy 20 grudnia i witam się z Wami z Mazur. Tu jest wielkie jezioro, którego jeszcze nie widać, jest wcześnie rano. Idę na śniadanie, a później zaczynam warsztaty i mam nadzieję, że cokolwiek dzisiaj Wam nagram. Tak wygląda hotel. Nie wiem, jak Wam pokazać, ale jest ogromny. Jest bardzo ładny. No i jest jedno jezioro, drugie jest po drugiej stronie. Szkoda, że nie mam czasu się tam przejść i zobaczyć, ale wydaje mi się, że jest przepięknie. Już jest pięknie. Zabieramy się za śniadanko. Jesteśmy same na sali. Będziemy jeść coś. Ja na pewno na słodko, jak zawsze. A dziewczyny znowu mięsko. <laughs> Zobaczcie, jakie przysmaki prosto z Mazur. Syrop z kardamonem i limonką. Mazurski syrop korzenno-owocowy. I taki naleśniczek do tego. Zobaczcie, jakie śniadanko. Ja tutaj zaraz szyneczką się podzielę z dziewczynami. Owocki, będą jeszcze naleśniki. Tu dziewczyny też się goszczą i mamy do tego taki widok. Jakie to jest ładne. Tak strasznie mi się to podoba. Zobaczcie. Tak mieć w domu takie bombeczki wiszące. Pięknie. Dobra, zmykam do pokoju. Muszę się przygotowywać do warsztatów, więc szybko się pakować i lecę. Jak ciemno. Przygotowania do warsztatów. Zobaczcie, jakie fajne materiały szkoleniowe. Jest kuferek wypełniony kosmetykami i wszystkie materiały. Ślicznie tutaj.
It was the night before Christmas. I was close.
Pierwsza część teoretyczna jest za nami. Teraz idziemy na obiad. Jest mała przerwa, a później dziewczyny będą pracować i ja będę je obserwować. Mam nadzieję, że coś tutaj widzieliście, jak mniej więcej takie warsztaty wyglądają. Jest to taka grupa mniejsza, zamknięta, ale jest bardzo przyjemnie. I po warsztatach zbieramy się do domu. No i koniec warsztatów. Zbieramy się do domu, przed nami długa droga i jest bardzo ciemno, zobaczcie. Praktycznie nic nie widać. Żegnamy się z przepięknym hotelem i jedziemy do domu. Dobranoc, do widzenia. Zobaczcie, jakie ładne, to pięknie pachnie. Bo to wszystko żywe, tutaj jest piękny zapach. Idziemy. Do domu.
From this Christmas On. It's gonna be you and me decorating the tree from this Christmas on.
Dojechałyśmy do centrum Warszawy. Teraz oczekuję na pociąg i do domu. Jeszcze raz taka sama droga, ale dzisiaj jeszcze dojadę do domu, więc się cieszę bardzo. Zobaczcie, jak ładnie jest oświetlone. Tak. O, scena na Sylwestra. Zobaczcie. Ale taka malutka się wydaje.
Something true, and that everything would change from
I powroty do domu. Nie było mnie 2 dni, jest pierwsza w nocy. I otwarłam kalendarze. Mamy pomadkę nyksową i taki cień. Fajny, taki neutralny, połyskujący. Na pewno będzie w użyciu. I w Douglasie była konturówka do ust. To było 19. Też w bardzo ładnym kolorze. Też neutralnym, takim dziennym. A po 20 mamy maseczkę do twarzy. Szkoda, że nie była wcześniej, bo bym ją zabrała ze sobą. I oczywiście czekoladki, za które się teraz zabieram. I otworzę zaraz jeszcze jedną paczkę, idę się kąpać, idę spać. Więc tego vlogmasa zobaczycie pewnie później, bo jutro rano go będę dopiero montować, ale będzie. To nie, że jest pierwsza w nocy, ale mąż przekazał mi paczuszkę, którą dostałam. Świąteczną, z najlepszymi życzeniami, Lady Makeup, wesołych świąt. Więc zaraz tu mnie kusi, żeby zobaczyć, co tu jest w środku. Otworzę i Wam oczywiście pokażę, bo jedną ręką teraz nie będę w stanie tego zrobić. Niespodziankę dostałam. Nocne zabawy. Tygrys, tygrys, tygrys. Stefania, jest pierwsza w nocy. Dziecko, idź spać. I każdy się cieszy z paczki. Ja mam kosmetyki, Stefcia ma wstążeczkę, a mąż ma zabawę, nie Rafał? Jaka zabawa? Wszystkich cieszy. Uwaga, otwieramy. Stefania się bawi teraz, nocne zabawy. Co tu mamy? Tu coś pachnie ładne. Czekoladki. Co my tu mamy? Happy Soap, czyli mydełko, ale śliczne. Wygląda jak z gumy do żucia.
Śliczne. Tu mamy Balmi, czyli coś lip balm do ust. Ale słodziachne te rzeczy. Karteczka, a to karteczkę pewnie sobie przeczytam tak poza kamerą. Tak, przeczytam sobie poza kamerą. I mamy słodkości. Jak ja lubię pierniczki. Naprawdę uwielbiam. Więc jutro pewnie na śniadanko sobie... O, tutaj jeszcze coś mamy. Czekajcie, żebym nie wyrzuciła. O, maseczki, naprawdę mi się to przyda. Po tej podróży dzisiejszej z tych Mazur i jak przyjechałam tak późno, zanim się wykąpię, to naprawdę jutro będą maseczki w ruchu. No, a tu już mamy papiery. Super, dziękuję bardzo za niespodziankę, za prezent. Jest mi bardzo, bardzo miło. To lecę się kąpać i kończę na dzisiaj tego vlogmasa. Obiecuję Wam, że jutro będzie bardzo ciekawy vlogmas. Mam nadzieję, że tym Was zainteresuje. Jutro zdradzę więcej. Dzięki kochani za oglądanie, za dzień dzisiejszy i do zobaczenia jutro. Pa, pa!